Eagles. To już trzeci półfinał z rzędu, w którym mierzą się obie ekipy. I teraz pytanie, czy Warsaw Eagles będzie stać na sprawienie sensacji, czyli wyeliminowanie Panthers Wrocław, którzy już rozpoczynają pierwszą serię ofensywną po biegu, w biegu Konrada Starczewskiego, ale świetne zatrzymanie Huberta Deptuły. Dziś obie drużyny występują w osłabionych zestawieniach, zwłaszcza w defensywie. Brakuje w składzie Orłów Konrada Paszkiewicza, zdecydowanie najlepszego zawodnika Warsaw Eagles. Jest to strata niepowetowana, a z kolei w Panthers Wrocław nie ma Krzysztofa Wisa, były zawodnik m.in. Devils Wrocław. Jego miejsce na pozycji safety najprawdopodobniej zajmie Paweł Świątek. Teraz podanie, pierwsze podanie w tym meczu na skrzydło do Wiktora Zięby. Jest zysk 5-yardowy. W tym samym czasie rozgrywany jest pierwszy półfinał Top Ligi PLFA. Primacol Lowlanders Białystok podejmują u siebie Seahawks Gdynia. Będę się starał też na bieżąco podawać wynik tamtego spotkania. Patrzę tutaj też, korzystam m.in. z Facebooka, nie będę ukrywał, Seahawks Gdynia podają, że prowadzą 14-6 na razie w Białymstoku. Teraz trzecia próba, Timothy Morowik po raz pierwszy pod presją, ale indywidualna akcja biegowa wymanewrowuje obrońców, biegnie już lewą stroną, w końcu jest zatrzymany, gubi piłkę Morowik, ale na jego szczęście futbolówka wylatuje poza linię boczną. Pantery utrzymają się przy piłce. Pierwsza próba. Półfinał Topligi PLFA już po raz kolejny we Wrocławiu, już czwarty raz z rzędu Pantery rozgrywają mecze półfinałowe u siebie. W pierwszym sezonie po fuzji rozgromili tutaj Kozły Poznań. Z kolei następne trzy mecze właśnie z Warsaw Eagles. To będzie jeszcze okazja przypomnieć sobie tamte pojedynki. Kolejna pierwsza próba. Morowik ma naprawdę dużo czasu, posyła piłkę w pole punktowe, touchdown! Jest przyłożenie, bardzo krótko to trwało i Patryk Matkowski, ten zawodnik, który zawodzi zdecydowanie w tym sezonie oczekiwania wielu kibiców Panthers, teraz zdobywa pełne przyłożenie po 25-yardowej akcji podaniowej. Matka już jest 6-0, a za chwilę próba podwyższenia za jeden punkt w wykonaniu Adama Nelipa.
Cisza na trybunach, wszyscy czekają na wznowienie piłki. Kopie Nelip, czekam na decyzję sędziów, podnoszą ręce do góry, mamy 7-0. Pantery potrzebowały zaledwie 4 akcji w ofensywie, żeby rozwiązać ten worek z punktami. Nikt tu we Wrocławiu nie ukrywa, że dziś to ma być rzeź niewiniątek, jest półfinał, faza pucharowa i nikt tutaj nie będzie się bawił w żadne odpuszczanie we Wrocławiu. Zobaczymy, jak odpowiedzą teraz Warsaw Eagles, drużyna numer 4 sezonu zasadniczego. Eagles zakończyli fazę zasadniczą z 3 zwycięstwami, 3 porażkami, tak samo jak tych Falcons, ale w rundzie dzikich kart 2 tygodnie temu o awans do półfinału Orły, najstarsza drużyna w Polsce oraz niezwykle utytułowana historycznie drużyna, wyeliminowała Tyszan po bardzo dobrym, bardzo ciekawym meczu 24-22. To było świetne widowisko, ale też warszawianie nie ukrywają. Antonio Mondi przed tym meczem przyznał, że najważniejsze, żeby nie pozwolić Panthers Wrocław na szybkie odjechanie, bo wtedy jak to Pendolino się rozpędzi, to ten pociąg towarowy zdecydowanie nie będzie miał żadnych szans, żeby dogonić ten pociąg ekspresowy. Teraz dalekie odkopnięcie Adama Nelipa, jest akcja powrotna Ezekiel Graham, świetny running back Warsaw Eagles, ale zatrzymany na 22 yardzie i Karol Żak za chwilę, za momencik poprowadzi pierwszą serię ofensywną dla Warsaw Eagles. Dużo terenu do przejścia w pierwszej serii ofensywnej dla gości, ale nie powinno być to też jakimś wielkim problemem dla Eagles, którzy chociażby w ostatnim wspomnianym meczu z Tychami Falcons punktowali po bardzo długich seriach 80 yardów, 70 czy 70 yardach. Potrafią stołeczni przechodzić całe boisko, ale jest pierwsza flaga na murawie. 12 zawodników Eagles na murawie. Pierwsza flaga przeciwko stołecznym, dziś rozgrywającym swoje spotkanie, powiedziałbym w takich pomarańczowych strojach przybliżonych do koloru znacznika. Panthers Wrocław w swoich domowych, tradycyjnych strojach, niebieskie koszulki, czarne spodenki, czarne getry z elementami czerni, w końcu czerni i ciemny niebieski to są barwy Panter. Teraz kolejna akcja biegowa i zatrzymany zysk 5-6-yardowy dla Warsaw Eagles. To właśnie na tym obiekcie, tym pięknym, wyremontowanym stadionie olimpijskim już 22 i 24 Lipca reprezentacja Polski w futbolu amerykańskim będzie rozgrywać swoje mecze podczas Igrzysk Sportów Nieolimpijskich. W tym turnieju wezmą udział także reprezentacje Francji, Stanów Zjednoczonych oraz Niemiec, a cała ceremonia otwarcia Igrzysk 20 lipca na Stadionie Miejskim we Wrocławiu. Teraz podanie do Krzysztofa Stojaka. Pierwsza złapana piłka w tym spotkaniu jednego z liderów pod tym względem, jeśli chodzi o zespół Warsaw Eagles na Stadionie Miejskim we Wrocławiu. Ceremonia otwarcia The World Games 2017, tam gdzie 2 lata temu Panthers Wrocław przegrywali w superfinale Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego Seahawks Gdynia. To był ostatni finał przegrany przez Pantery, bo przypomnijmy, że wrocławianie są mistrzami Polski. Rok temu pokonali w Białymstoku właśnie wspomnianych Seahawks, którzy walczą o kolejny awans do finału w Białymstoku. Pierwsza próba Eagles, Żak oddaje piłkę do Grahama i właśnie tak w większości przypadków będzie pewnie wyglądać gra Warsaw Eagles dzisiaj. Sporo akcji biegowych, mniej podaniowych. Jedni i Graham, i Żak potrafią świetnie biegać z piłką, to zdecydowanie liderzy w tym aspekcie w zespole z Warszawy. Ezekiel Graham w sezonie zasadniczym 102 próby akcji biegowych, prawie 570 yardów zdobytych, 8 przyłożeń. Karol Żak prób biegowych 70 i 350 zdobytych yardów, 3 przyłożenia. Obaj w sumie zdobywają przeciętnie na mecz 130 yardów po akcjach biegowych. Kolejny raz Graham odbija się od linii ofensywnej, biegnie na zewnątrz lewą stroną i zatrzymany przez Deontay Battle. To była kolejna dobra akcja po stronie Warsaw Eagles. Pierwsza próba i 10 yardów już na połowie Panthers Wrocław, którzy mieli naszykować na ten dzień specjalne zagrywki w tygodniu, trenowali bardzo, jeśli chodzi o formację obrony, bardzo dużo blitzów. Dziś Karol Żak ma być pod ciągłą presją, ma czuć cały czas zagrożenie. Można powiedzieć, że powinien się czuć dzisiaj jak gatunek zagrożony wymarciem, jeśli chodzi o Polską Ligę Futbolu Amerykańskiego, bo wrocławianie mają nie odpuszczać. Teraz pierwsza akcja biegowa Karola Żaka, bieg przez środek, jeden, może dwa yardy zdobyte i będzie zaledwie jeden, może właśnie 2 yardy zdobyte przez Warsaw Eagles.
Stadion Olimpijski we Wrocławiu wyremontowany za 130 milionów złotych, 11 tysięcy pojemności tego pięknego, zabytkowego obiektu. 22 lipca, a najpierw o godzinie 13 Stany Zjednoczone zagrają z Niemcami, wieczorem o 19 Polska zagra z Francją, 2 dni później mecz o trzecie miejsce o godzinie 13, finał także o 19. Karol Żak, akcja podaniowa, wrzuca piłkę w pole punktowe, to będzie przechwyt! I to jest przechwyt Deontay Battle, więc pierwsza strata w tym meczu po stronie Warsaw Eagles. Antek wyprzedził jednego ze skrzydłowych Eagles i to bardzo dobry początek meczu dla Antka. To już jego szósty przechwyt w tym sezonie, zdecydowanie jest najlepszy w tej klasyfikacji. Można powiedzieć, że no Antek jest no im jak wino, im starszy, tym lepszy. Zdecydowanie jeden z najlepszych zawodników tego sezonu Deontay Battle, jeśli w ogóle nawet nie najlepszy nad formacji obronnych we wszystkich drużynach tego sezonu Top Ligi. Pierwsza próba na 20 yardzie. Timothy Morowik już wychodzi ze swoją formacją ataku spread czterech skrzydłowych. Ale oddaje piłkę do Adama Skakowskiego, ten przedziera się, bardzo dobra akcja Adama Skakowskiego, tańczy tam na linii wznowienia akcji Skakowski, pierwsza próba, jeszcze więcej. 20, może nawet 21 yardów, ale jeszcze jest rzucona żółta flaga gdzieś za linią boczną. Zaraz się dowiemy, czy tam było uderzenie już w sytuacji, gdy Skakowski był poza linią boczną i wybiegał poza boisko. 15 yardów kary dla Eagles, druga flaga w tym meczu przeciwko stołecznym. To jest zła informacja dla gości, dla kibiców z Warszawy, których przyjechało tu dzisiaj spora grupa, siedzą z bębnem na trybunach, siedzą w barwach Warsaw Eagles, bardzo dobrze się bawią i właśnie o to chodzi. Timothy Morowik zamarkował oddanie piłki, później podanie, biegnie akcja biegowa 7-8 yardów i w końcu został zatrzymany przez Łukasza Cackowskiego. Na razie wygląda to z perspektywy Panthers Wrocław naprawdę bardzo dobrze, grają szybko, no huddle offense. Z boiska schodzi teraz Adam Nelip, jeszcze jakieś wskazówki spoza linii bocznej. Ryan Ellis pokazuje Morowikowi, co będzie grane.
Pistol formation, oddanie piłki do Adama Skakowskiego, nie było miejsca przez środek, to wykręca kostki rywalom, przebiega na lewą stronę i kolejna pierwsza próba Adama Skakowskiego, powołanego do reprezentacji Polski na zgrupowanie w Cetniewie. Zgrupowanie wszystkich reprezentantów sztabu szkoleniowego już tydzień po superfinale do TWG pozostało niewiele powyżej miesiąca, naprawdę nie ma wiele czasu na przygotowanie formy, ale przede wszystkim najważniejsze są dzisiaj półfinały Topligi, a za 2 tygodnie oczywiście superfinał plfa. Morowik teraz pod presją, no tutaj nie miał wielkiego wyboru, bardzo dobrze przeczytał to zagranie Antoni Omondi, atak safety z prawej strony rozgrywającego. Było też, no co tu dużo mówić, no Omondi mógłby przechwycić nawet tę futbolówkę, ale to pierwsze takie ostrzeżenie w tym meczu dla Panthers Wrocław. Będzie druga próba i 10 na 23 yardzie. Morowik, będzie podanie screen do Skakowskiego, jednak nie w pole punktowe, touchdown! Jest przyłożenie! Po raz kolejny Patryk Matkowski, kompletnie niepilnowany Matka i tutaj przebudza się jedna z większych gwiazd i postaci, która promuje The World Games 2017 we Wrocławiu. W tym sezonie prezentuje się trochę słabiej. No, najlepszym odbierającym Panthers jest Wiktor Zięba, a drugim zawodnikiem, który złapał najwięcej punktów, jest Bartek Dziedzic, czyli jeszcze do niedawna nominalny quarterback w tym sezonie gra jako skrzydłowy i jest 14-0, podwyższenie Adama Nelipa udane. W sezonie zasadniczym Panthers wygrali z Warsaw Eagles, mecz odbył się w Pruszkowie 47-7. Bardzo pewne zwycięstwo wrocławian, chociaż cały mecz się przedłużył. Półtorej godziny czekano na przyjazd karetki, to jednak nie przeszkodziło w doprowadzeniu do Mercy Rule, po raz kolejny do reguły litości. Wrocławianie kompletnie zdeklasowali Orły, zdobywając ponad 400 yardów w sumie. Rywal zdobył zaledwie ich 167, to jest prawdziwa przepaść. Wtedy przyłożenia zdobywali po akcjach biegowych Adam Skakowski, Bartek Dziedzic, Jakub Kłoskowski zdobył przyłożenie po akcji podaniowej, dwa przyłożenia także Wiktora Zięby. Jakub Kłoskowski też z pewnością ma wiele do udowodnienia razem z bratem.
Filipem, który jest kontuzjowany. Jeszcze do niedawna grali w Eagles, ale zmienili barwy, rozstali się z Warszawą w nie do końca przyjaznych stosunkach i teraz walczą o Mistrzostwo Polski w barwach Panthers Wrocław. Adam Nelip, kolejne odkopnięcie futbolówki. Daleko. I teraz pytanie, czy Graham będzie odbierał tę piłkę, jednak nie. Pozwoli odbić się futbolówce, która wpadła do pola punktowego i Eagles będą zaczynać nową serię ofensywną dość blisko swojego pola punktowego z linii 20 yarda. Nieobecność Konrada Paszkiewicza to jest wielka strata dla warszawian. Człowiek, który brał udział w 7 meczach, w 44 zatrzymaniach przeciwników, w tym 37 solo tackles, to jest po prostu wynik porażający. Do tego 13,5, w tym 13,5 zatrzymań na stratę yardów wśród rywali, 4 saki, jedno zbite podanie, dwie wymuszone straty, dwa razy safety, także na swoim koncie przyłożenie i możemy tak wyliczać, wyliczać, wyliczać. I to widać na razie w formacji obrony, bo Timothy Morowik w większości przypadków ma sporo czasu na prowadzenie swojej ekipy do przodu. Znów akcja biegowa dla Warsaw Eagles, zdobyte około 3-4 yardów. Będzie druga próba. Bardzo niski snap, Żak miał problem z zatrzymaniem tej piłki, ale jakimś cudem oddał ją do Ezekiela Grahama. Teraz sporo szczęścia po stronie Eagles, bo to mogło się skończyć utratą piłki i Pantery rozpoczynałyby kolejną serię ofensywną zaledwie 20 yardów od pola punktowego rywala. Będzie trzecia próba. I teraz pytanie, czy kolejna próba akcji biegowej, czy może jednak Eagles zdecydują się na grę podaniową. W tym pierwszym spotkaniu, o którym wspominałem, wygranym 47-7 przez Pantery. Tylko 7 celnych podań na 20 prób Karola Żaka, jedno przyłożenie, także jedno interception, także 4 saki zanotowane przez Panthers, 3 na Żaku, 1 na Tadeuszu Bellabim. Teraz Żak po raz kolejny pod presją i zatrzymany przez Roberta Rosołka jest sak! Będzie czwarta próba. Sak po raz kolejny atakuje rozgrywającego i to już jest jego piąte zatrzymanie rozgrywającego przed linią wznowienia akcji w tym sezonie.
Rosół w kapitalnej formie, zdecydowanie jeden z lepszych zawodników formacji defensywnej w toplidze i będzie punt po stronie Warsaw Eagles. Znowu bardzo kiepski snap, problemy przez to przytrzymanie piłki przez Piotra Pamulaka i futbolówka ostatecznie zatrzymuje się na linii 40 yarda i to jest zła informacja dla warszawian, bo Panthers idą po prostu po swoje. Mateusz Sławiński, long snapper, zbyt niski snap na wysokości kolan albo nawet poniżej nich. Pamulak jeszcze wypuścił tę piłkę z rąk. Źle to na razie wygląda dla Warsaw Eagles. A w Gdyni, przepraszam, Białymstoku 21-14 dla Seahawks. Dalekie podanie w pole punktowe Morowika. Nie ma tym razem przyłożenia. Blisko od złapania piłki Patryk Matkowski, na razie 100% skuteczność. Dwa podania na dwa złapane, teraz w końcu niekompletne. Widać, że Matkowski jest zły, widać w jego zachowaniach taką sportową złość. Jeszcze w tym tygodniu na jednym z treningów widać było wyluzowanie u tego zawodnika, ale dzisiaj tego nie ma kompletnie, jest bardzo skupiony za linią wznowienia akcji, rozmawia teraz z Nickiem Johansenem. Druga próba, Konrad Starczewski biegnie przez środek, przedziera się, ogrywa rywali i będzie kolejna pierwsza próba. Nie potrafił zatrzymać go Amerykanin Darian Lindsay, który po prostu pośliznął się. Jak Starczewski odbierze piłkę i się rozpędzi, to jest niczym czołg, praktycznie nie do zatrzymania. Pierwsza próba dla Panthers. Bardzo szybko ustawiona piłka na linii wznowienia, po raz kolejny no huddle, shotgun, Morowik w pole punktowe. Jednak piłka jeszcze złapana przed polem punktowym, ale to jest kolejna pierwsza próba dla Panthers. Wiktor Zięba. Wiktor Zięba w pierwszym pojedynku złapał 4 piłki na 91 yardów. Morowik ponadto szukał Jakuba Kłoskowskiego, Adama Skakowskiego, Adama Nelipa, Konrada Starczewskiego i Bartka Dziedzica. I Morowik oddaje piłkę do Skakowskiego. To będzie chyba przyłożenie, ma prostą drogę do endzone, tak jest! 9-yardowa akcja biegowa, Adam Skakowski, jest 20-0 dla Panthers Wrocław.
No, powiedzieć, że Skakowski miał autostradę, bynajmniej nie zakorkowaną, zablokowaną autostrada 4 do pola punktowego, to powiedzieć po prostu zbyt mało. Niezwykle szybki, filigranowy running back bez większych problemów zdobywa kolejne punkty, także podwyższenie Adama Nelipa i jest 21-0 dla Panthers Wrocław. I jak tak dalej pójdzie, to już w drugiej kwarcie chyba będzie Mercy Rule. 21-0 dla Panthers Wrocław na tym stadionie, który będzie areną zmagań The World Games 2017, Igrzyska Sportów Nieolimpijskich od 20 do 30 lipca we Wrocławiu. Kilka tysięcy sportowców z całego świata przyjedzie na największą imprezę poza Igrzyskami Olimpijskimi. Ta impreza już we Wrocławiu, futbol amerykański, jedną z dyscyplin na tak zwane zaproszenie, między innymi także żużel i właśnie boisko, stadion, na którym jesteśmy, to na co dzień dom nie tylko Panthers Wrocław, obecnych mistrzów Polski i zwycięzców ubiegłorocznej Ligi Mistrzów, ale także Betardu Sparty Wrocław, żużlowców Nelip, dalekie odkopnięcie. Ezekiel Graham postanawia prowadzić akcję powrotną, wyrywa się Kamilowi Rucie między innymi i w końcu powstrzymany na linii 30 yarda. To była dobra akcja amerykańskiego zawodnika. Będzie jednak żółta flaga. Blok w plecy Antoniego Grobela. I trzecia żółta flaga przeciwko Warsaw Eagles. Wszystkie yardy, które zdobywają, zdobywane przez ich teren i tak muszą się cofać, oddawają te ciężko wywalczone yardy ze względu na własne błędy. To musi boleć dwukrotnie. Oś z ósmego zaledwie yarda teraz Karol Żak będzie rozpoczynał serię ofensywną i teraz pytanie, czy będzie QB draw. Żak potrafi biegać, zresztą bardzo dużo biega z formacji shotgun, tak jest, wyreżyserowana, rozrysowana zagrywka, akcja biegowa, ale odczytał to bez większych problemów Kamil Ruta i będzie druga próba dla Warsaw Eagles.
Ezekiel Graham, poza tym, że jest najlepszym running backiem Eagles, to złapał najwięcej podań w tym sezonie dla Orłów, 22 na prawie 370 yardów. Drugi jest Konrad Filipiak, 10. Maciej Wódecki złapał tych podań 9. Tak samo jak Ignacy Studziński. Z kolei Krzysztof Stojak złapał zaledwie 4 piłki, ale na 82 yardy, czyli jak już łapie, to na dużą, daleką odległość. Żak po raz kolejny wyrywa się obrońcom, ale tu nie zyskał zbyt wiele. Musiał wybiec poza linię boczną, atakowany przez m.in. Jakuba Grabasa i Mateusza Rutę. Będzie trzecia próba, ale tylko 2 yardy do przejścia. To jest szansa dla Ezekiela Grahama. Jest dzisiaj naprawdę głośno we Wrocławiu. Sporo kibiców przyszło tego to sobotnie, wczesne popołudnie na Stadion Olimpijski i faktycznie akcja biegowa Ezekiela Grahama i zdobył to, co potrzebował. Jest pierwsza próba. Był tam Paweł Nasti Świątek, jeden z weteranów PLFA, który większość sezonu spędził poza linią boczną, nawet nie na ławce rezerwowych. Walczył z kontuzjami, ale w końcu